Jeszcze większe wsparcie ze strony Wielkiej Brytanii. Żołnierze Marines przyjadą do Polski. Mariusz Błaszczak, trzysta pięćdziesiąt żołnierzy Marines wzmocni siły Wielkiej Brytanii stacjonujące w Polsce. trzysta pięćdziesiąt żołnierzy brytyjskich Marines wzmocni siły Wielkiej Brytanii stacjonujące w Polsce. Traktujemy to jako wyraz solidarności państw NATO. Żołnierze wzmocnią bezpieczeństwo na wschodniej flance sojuszu, powiedział w czwartek szef M O N Mariusz Błaszczak. Z sekretarzem Benem Wallace'em, sekretarzem w rządzie jej królewskiej mości uzgodniliśmy, że trzysta pięćdziesiąt żołnierzy brytyjskich Marines wzmocni siły Wielkiej Brytanii stacjonujące w Polsce, powiedział Błaszczak na konferencji prasowej. Podkreślił, że brytyjscy Marines stacjonując w Polsce znacząco wzmacniają bezpieczeństwo na wschodniej flance NATO. Po żołnierzach amerykańskich, którzy przybyli do Polski, teraz przybywają żołnierze brytyjscy. Traktujemy ten fakt jako wyraz solidarności państw tworzących Sojusz Północnoatlantycki, powiedział Błaszczak. Przypomniał, że w Orzyszu stacjonują już żołnierze brytyjscy. Żołnierze brytyjscy także wzmacniają naszych żołnierzy przy osłonie granicy z Białorusią. Już od ubiegłego roku inżynierowie z wojsk brytyjskich wspierają polskie siły zbrojne, powiedział szef M O N. W poniedziałek po spotkaniu z Błaszczakiem Wallace zapowiedział wysłanie do Polski dodatkowych trzysta pięćdziesiąt żołnierzy. Żołnierze mają wspierać stronę polską w zakresie wspólnych ćwiczeń, planowania awaryjnego i budowania potencjału w obliczu gromadzenia się sił rosyjskich na granicy z Ukrainą.